oh uh -huh. I Z którymi nie raz przyjechaliśmy pół świata za klubem, który kochamy. To my kibice. Za klub oddamy życie, to nasza wspólna racja. Za klub oddamy wszystko, bo to nasza wspólna pasja. Ten okręt, te oprawy, w nie mamy ustawy. Żyjemy tak po kibicowanie nam weszło w nawy.